Paweł, dzisiejszy mecz z Warsaw Mets był dla Was bardzo trudny, zresztą jak dwa poprzednie z ostatniego sezonu, no ale po raz pierwszy przegraliście. Powiedz, co mogło zdecydować o tym, że dzisiaj było tak trudno? Brak zgrania?
Nie powiedziałbym, że fakt, no mecz jak każdy mecz, ale nie powiedziałbym, że był tak samo trudny jak dwa poprzednie mecze w zeszłym sezonie. Trzeba pamiętać jedno, mamy całkowicie przebudowaną drużynę. 50 wychowanków, 80%, 85% drużyny to są osoby, które grają pierwszy raz. Artur, który gra na D-line, Radek Mancewicz, który drugi sezon, przepracował świetnie pre-season. Po prostu wkradło się za dużo błędów. Pokazaliśmy pierwszą kwartę, drugą kwartę, że mamy fajne tempo gry, umiemy szybko rozgrywać tą piłkę, zdobywać yardy, zdobywać przyłożenia. Łapiemy podania długie, krótkie, solidne zdobycze biegowe, ale potem po prostu coś siadło, zaczęły głupie błędy wychodzić, nie wiem, może rozluźnienie.
No właśnie, bo wychodziło, ten start tego spotkania był taki jak zwykle. Grają Lowlanders z Mets, natomiast później zdecydowanie Mets wrzucili drugie tempo, a wy do tego tempa Mets doskoczyć nie potrafiliście. Ale powiedz, jak też widzisz te kolejne spotkania, bo dla was to, że wyciąganie wniosków trzeba gdzieś tam przez te pierwsze spotkania przeciągać gdzieś w sezon. Robicie to i potraficie zeszły sezon od trzech porażek, więc chyba nie trzeba się załamywać tym, że dzisiaj nie wyszło.
No nie, no wiadomo, wolelibyśmy wygraną, ale to, co powiedziałeś, znaczy taki jest plan, nie możemy zacząć sezonu tak, jak zaczęliśmy w zeszłym roku, od trzech porażek. To jest niedopuszczalne i to samo trener powiedział, nie możemy. Teraz musimy skupić się na kolejnym meczu. Sezon jest długi, liga jest nowa, będą różni przeciwnicy. Może to będzie dobre dla zawodników, którzy są nowi właśnie, żeby weszli w to tempo meczowe, bo na początku było widać, że niektórym było ciężko wejść. Także obyśmy szybciej się rozpędzili niż w poprzednich sezonach.
Okej, no to na koniec jeszcze, bo pytałem o to podczas startu studia Tomasza Zubryckiego, to spytam też ciebie. Była piona z Claytonem Jukerem?
Oczywiście, że była. Z Claytonem mamy dobre relacje. Jak każdy jest tutaj zawsze mile widziany, czy przyjedzie prywatnie, czy jako zawodnik, zawsze jest mile widziany. Czy jak my jechaliśmy na sezonie juniorskim do Metsów, żeby zagrać ostatni mecz sezonu regularnego, tak samo Clayton zawsze do nas przyszedł. Jest częścią Lowlanders, zawsze nią był i będzie. Także zdobyliśmy z nim mistrzostwo, więc w tym roku mamy też nowego QB, gabarytami bardzo podobnego. Brett jest świetnym facetem, bardzo dobrze, ma bardzo dobre futbolowe IQ. No i nosi numer 10, także z numerem 10 zdobyliśmy mistrzostwo, także z tym też zdobędziemy.
Dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.